Cześć! Chciałbym Was zaprosić do odcinka bonusowego, w którym oczywiście przegapiłem kartę w poprzednim odcinku. Oczywiście ja to ograłem jeszcze raz, także musimy iść tędy. I pamiętacie, tak jak wchodziliśmy do domu, pominąłem tutaj dwie rozmowy kluczowe oraz jedną interakcję. Także podchodzimy tu do okna i musimy wejść do środka.
Oh, skill.
Dobra.
Ugh. Horror. I hate horror.
Okej. Tutaj chyba nic nie było, nie? Jak przechodziłem? Chyba nie. Dobra, tu nic nie było. Teraz idziemy tutaj. Patrzcie to. Może najpierw podejdźmy do jednego z towarzyszy. Tu mamy go już. Także podejdźmy do niego.
Okay, really, dude? Locking me out?
Okay, in my defense, A, it was Dylan's idea, and two, it was really funny.
Oh, yeah, right. Is that is that right?
I don't write the rules, man.
Okay, whatever. Look, are you gonna help me with the bags or what?
Nah, I gotta stay here and wait for Mister H to return our cell phone, sorry.
Jesus Christ. Okay, and why are the stairs blocked?
Well, apparently it's to keep raccoons and other pesky varmints from ransacking the place. Uh, Mister H's words, not mine.
Oh! Boring.
Dobra. Teraz podejdźmy tutaj.
Is that you, Dylan?
I can only deal with one shit at a time, Jacob.
No dobra, czyli się załatwia. Także dostaniecie taki krótki bonusowy odcinek. To, co tutaj pominąłem w tym domu, żebyście wiedzieli. Tu będzie ta interakcja kluczowa.
This place needs a serious overhaul.
Dokładnie tego dużo nie było.
Oh. Jesus.
Dobra. Dużo tutaj tego nie było. Oczywiście tutaj nie podchodzimy, bo tu mamy te torby, które musimy zabrać. A my idziemy tutaj, między tymi ławkami. Musimy się przedostać do tego pomieszczenia tutaj, na początku, gdzie wychodziliśmy przez te główne drzwi. I tu zaraz będzie karta. O. Widzicie? Mamy kartę. Tylko kurde, chyba jej nie podniosłem, nie?
Man, that's a bad place to get stuck.
Mhm. Jeszcze mogę coś ruszyć? Chyba nie. Się mogę tylko rozejrzeć. To jest tak zwana chłodnia, nie? No dobra. Okej, to muszę wziąć tą kartę. Dobra. Mamy. Mamy kartę umiarkowanie. Oczywiście ja nie będę go wam czytać, bo ta asystentka czyta te karty. Czyli mamy umiarkowanie, tu mamy głupca. No. A widzicie, do głupca teraz nam się pokazał obrazek. I tu też nam pewnie się pokaże obrazek. No dobra. Okej. Jeszcze mogę wam... Nie wiem, czy mogę poczytać wam. E, obóz. Tutaj co mamy? To mamy obozy, domki obozowe. Główny budynek obozu. Jacob. Dowody. Wskazówki. Ten plakat już widzieliście w pierwszym odcinku. Tu mamy Laurę. Laura i Max. Miłość od pierwszego przerażenia. Wybierz się w podróż przez wszystkie zwroty akcji nastoletniej miłości i odkryj, jak wiele możesz znieść, może znieść związek. Dobra, a tutaj? Tu mamy tego gliniarza z początku. Ponad prawem, nie weźmiecie mnie żywcem. Strzał w ciemno może się w tobie zemścić. Długie Długie ramię sprawiedliwości cały czas się wydłuża i tylko od ciebie zależy, czy trzymać będzie broń, czy gałązkę oliwną. Dobra. Coś tu jeszcze jest? Chyba jakieś pamiątki oczywiście. Yy, miłuj lub giń. Cenna pamiątka, za którą warto zginąć. Doświadcz potęgi nostalgii. Być może zdoła pomóc ci przetrwać przy odrobinie szczęścia. Nie stanie się pamiątką po tobie. No dobra. Czekajcie jeszcze chwilę. Czy coś tu jeszcze mamy? Główne menu. Tarot. Dobra, mogę wam poczytać tak. Umiarkowanie, równowaga, umiarkowane spożycie oraz folgowanie sobie w nadmiarze. Zachowaj je lub odrzuć, ale pamiętaj, że z czasem umiarkowanie przychodzi odłożone na później gratyfikacja. Nieźle. Dobra. Tu jeszcze mam chyba coś pokazane. Tak, ponad prawem. Aha, to są takie te. Laura szczerze powiedziała policjantowi, jak przebiegł wypadek na drodze. Aha, takie coś. Dobra. Laura i Max. Laura próbowała pomóc Maxowi po tym, jak został zaatakowany w schronie burzowym. Dokładnie. Woleliśmy pomóc. A jeszcze tutaj będzie pamiątki. Jacob podniósł srebrną bransoletkę Emmy. Do czego może się przydać, to nie wiem. No dobra. Także, także to by było na tyle. Bo tu oczywiście po schodach nie wejdziemy. Tu mamy te torby do zabrania, a dalej już nie możemy wejść. Tam jeszcze są schody, ale oczywiście chyba na nie nie wejdziemy, nie? Nie. Nie, tu nie wejdziemy nawet. Nawet nas nie przepuści. No dobra. Czyli, czyli to by było na tyle. Co przegapię, na pewno wam pokażę, ale nie obiecuję, że będę to robił wszystko ten od razu, bo chcę wam pokazać obydwie strony, bo mogę tu grać do, jako dobrymi wychowawcami oraz jako Okrutnymi tak zwanymi. Także nagra zrobimy sobie dwie serie z tego tytułu, żeby pokazać wam z tego jak najwięcej oczywiście. Tu nic nie będzie, nie? Nie. Dobra. Okej. Czyli tu się cofnę i tu zakończę odcinek. Także dostaniecie taki krótki, bonusowy odcinek z The Quarry. Także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.